Kelnerka usiadła na kolanach miliardera, aby uciec przed swoim byłym. On szepnął: graj dalej, będę cię chronił. A co jeśli jedna chwila desperacji może zmienić całe twoje życie na zawsze? Ręce Grace drżały, gdy niosła dzbanek z kawą przez zatłoczoną kawiarnię w centrum miasta, a jej wzrok nieustannie biegał w kierunku okna. Zauważyła ciężarówkę Derricka, która po raz trzeci okrążała blok, a jej serce waliło jak uwięziony ptak. W wieku trzydziestu pięciu lat myślała, że w końcu uciekła od koszmaru swojej przeszłości. Ale on znów tu był, ścigając ją, jakby była jego własnością. Wokół niej panował lunchowy zgiełk. Biznesmeni w drogich garniturach omawiali umowy przy parujących filiżankach, zupełnie nieświadomi, że jej świat rozpada się z każdą sekundą. Wtedy go zobaczyła. Wyrafinowany mężczyzna po czterdziestce, siedzący samotnie przy stoliku w rogu. Jego życzliwe oczy spotkały się z jej wzrokiem, a zrozumienie, jakie w nich dostrzegła, sprawiło, że zaparło jej dech. Coś w jego obecności sprawiało, że czuła się bezpieczna, chroniona, jakby znalazła schronienie przed burzą, którą znosiła już zbyt długo. Skąd dzisiaj oglądasz? Chętnie dowiem się tego w komentarzach poniżej. James Crawford zbudował swoją fortunę od zera, zaczynając od małej firmy technologicznej w swoim garażu i przekształcając ją w imperium warte miliardy dolarów. Ale sukces nie zatwardził jego serca. Jeśli już, to sprawił, że stał się bardziej świadomy tych, którzy borykali się z trudnościami. Wybrał tę cichą kawiarnię na swoje poranne spotkania właśnie dlatego, że wydawała się prawdziwa, autentyczna, daleka od zimnych marmurowych holów wieżowców korporacyjnych. Zauważył Grace w momencie, gdy zaczęła tam pracować trzy miesiące temu. W jej oczach było coś, zmęczenie świadczące o starych ranach, a jednak traktowała każdego klienta z prawdziwą serdecznością. Pamiętała, jak lubił swoją kawę, czarną z odrobiną śmietanki, i zawsze miała gotowy, delikatny uśmiech, nawet gdy wyglądała na wyczerpaną. Dzisiaj było inaczej. Uśmiech był wymuszony, a jej ruchy gwałtowne, ledwo powstrzymywane przez panikę. James widział w swoim życiu wystarczająco dużo strachu, aby natychmiast go rozpoznać. Przez okno dostrzegł krępego mężczyznę w czapce z daszkiem, opartego o pick-upa, którego wzrok utkwiony był w wejściu do kawiarni z drapieżną intensywnością. Grace podeszła do jego stolika, dzbanek z kawą lekko drżał w jej dłoni. Jeszcze kawy, panie Crawford? Zapytała, ale w jej głosie dało się wyczuć nutę desperacji, która nie miała nic wspólnego z obsługą klienta.
Grace, powiedział cicho, odkładając gazetę. Wszystko w porządku? Jej opanowanie pękło na chwilę. W porządku, jestem tylko zmęczona. Ale kiedy odwróciła się, aby odejść, drzwi kawiarni zadzwoniły, a do środka wszedł mężczyzna o zimnym, wyrachowanym spojrzeniu. Derek. Grace zamarła, a jej twarz straciła kolor. Derek rozejrzał się po sali, po czym zatrzymał wzrok na niej, a jego usta wygięły się w uśmiechu pozbawionym ciepła. Zaczął iść w jej kierunku, a jego obecność była tak imponująca i groźna, że inni klienci nieświadomie ustąpili mu miejsca. Grace cofnęła się, ale w zatłoczonej przestrzeni nie miała gdzie uciec. Oto moja dziewczyna, zawołał Derek, a jego głos był na tyle głośny, że słyszeli go ludzie przy sąsiednich stolikach. Wszędzie cię szukałem, kochanie. Czas wracać do domu. Oddech Grace stał się płytki i przyspieszony. Rozglądała się desperacko, uwięziona między zbliżającym się zagrożeniem a salą pełną nieznajomych, którzy nie mieli pojęcia, że są świadkami początku jej najgorszego koszmaru. Nie chcę nigdzie z tobą jechać, Derek. Grace zdołała wykrztusić z siebie ledwie słyszalny szept, ale on nadal zbliżał się jak myśliwy, który osaczył swoją ofiarę. Nie rób scen, Gracie. W głosie Dereka dało się wyczuć znajomy ton kontroli, który sprawiał, że żołądek Grace skręcał się ze strachu. Wiesz, jak to się skończy. Zawsze wracasz. W kawiarni zrobiło się ciszej, ponieważ inni klienci wyczuli napięcie. Rozmowy ucichły w połowie zdania. Grace poczuła ucisk w piersi. Znajomy strach zaczął ją ogarniać. Trzy miesiące wolności. W końcu mogła spać bez strachu, a teraz wszystko miało zniknąć. Wtedy podjęła decyzję, która zaskoczyła nawet ją samą. James obserwował tę wymianę zdań z rosnącym niepokojem, natychmiast rozpoznając tę dynamikę. Widział to już wcześniej, kontrolującego tyrana, który nie mógł pogodzić się z tym, że jego ofiara odzyskała wolność. Kiedy desperackie spojrzenie Grace spotkało się z jego wzrokiem po drugiej stronie sali, nie zawahał się. Bez zastanowienia Grace podeszła do stolika Jamesa z drżącymi nogami, ale zdeterminowana. Przepraszam, szepnęła, dochodząc do niego. Proszę, po prostu potrzebuję. W porządku, powiedział cicho James, natychmiast rozumiejąc. Cokolwiek potrzebujesz.
Wtedy Grace zrobiła coś, co zszokowało wszystkich w kawiarni, łącznie z nią samą. Usiadła na kolanach Jamesa, jej ciało drżało przy jego, a ona objęła go za szyję, odgrywając rolę kochającej dziewczyny. James zareagował natychmiastowo i opiekuńczo. Objął ją ramieniem w talii, pewnie i uspokajająco, a drugą ręką delikatnie dotknął jej pleców. Graj dalej, szepnął jej do ucha spokojnym i pewnym głosem. Będę cię chronił. Derek zatrzymał się w miejscu, a jego twarz zmieniła się z drapieżnej pewności siebie w zmieszanie, a następnie w gniew. Co to ma znaczyć? Zapytał, podnosząc głos. James spojrzał na Dereka z cichą powagą, która wynikała z lat kierowania salami konferencyjnymi i stawiania czoła wrogim przejęciom. Czy jest jakiś problem? Jego ton był uprzejmy, ale kryła się w nim stalowa determinacja, która sprawiła, że Derek mimowolnie cofnął się o krok. To moja dziewczyna! Warknął Derek. Jednak część jego pewności siebie wyparowała w obliczu opanowanej postawy Jamesa. Nie, powiedziała Grace, zaskakując samą siebie siłą swojego głosu. Nie jestem już twoją dziewczyną. Poczuła, jak ramię Jamesa zaciska się wokół niej w geście ochrony, dodając jej odwagi, o której zapomniała, że posiada. Jeśli ta chwila poruszyła twoje serce, proszę, daj filmowi kciuk w górę. Historie takie jak ta przypominają nam, że czasami nieznajomi stają się bohaterami w naszych najciemniejszych chwilach. Twarz Dereka pociemniała, a dłonie zacisnęły się w pięści. Myślisz, że jakieś garnitury cię ochronią? Myślisz, że możesz po prostu zniknąć? Groźba w jego głosie sprawiła, że kilku klientów kawiarni sięgnęło po telefony. Grace wyczuła, że sytuacja wykracza poza niezręczne spotkanie. Poczuła, jak kurczy się w sobie, a dawny strach próbuje ją ponownie ogarnąć. Przez dwa lata Derek kontrolował każdy aspekt jej życia poprzez zastraszanie i manipulację. Nawet po tym, jak w końcu uciekła, wciąż oglądała się za siebie, wiedząc, że on nigdy nie przestanie jej ścigać. Myślę, powiedział James, a jego głos brzmiał spokojną pewnością siebie człowieka, który nigdy nie wycofał się z walki. Że ta pani jasno wyraziła swoje uczucia i uważam, że powinieneś to uszanować. Nie wiesz, w co się pakujesz, kolego. Derek podszedł bliżej, próbując zastraszyć ją swoją posturą. Grace i ja mamy wspólną przeszłość. Prawdziwą przeszłość, a nie jakąś fałszywą sztuczkę, którą ona odgrywa dla ciebie. Wtedy Grace odezwała się głosem silniejszym niż kiedykolwiek wcześniej. Nasza przeszłość jest właśnie powodem, dla którego opuściłam Dereka. Ponieważ nie potrafiłeś zrozumieć, że miłość nie polega na kontroli, strachu ani poniżaniu drugiej osoby. Chodzi o zaufanie i szacunek.
Spojrzała na Jamesa i dostrzegła w jego oczach coś, czego Derek nigdy jej nie okazał. I poczuła się bezpieczna. Twarz Dereka wykrzywiła się z wściekłości. Bezpieczna. Chroniłem cię. Opiekowałem się tobą, kiedy nikt inny tego nie robił. Odizolowałaś mnie. Powiedziała Grace, a słowa wylewały się z niej jak z pękniętej tamy. Zmusiłeś mnie do rzucenia pracy, zerwania kontaktów z przyjaciółmi i wmówiłeś mi, że bez ciebie jestem bezwartościowa. To nie jest ochrona. To uwięzienie. W całej kawiarni zapadła cisza. Każdy zrozumiał, że jest świadkiem czegoś głębokiego i bolesnego. Starsza kobieta przy sąsiednim stoliku miała łzy w oczach, przypominając sobie być może własne zmagania sprzed dziesięcioleci. James czuł, jak ciało Grace drży przy jego. Ale to nie był już strach. To było drżenie kogoś, kto w końcu odnalazł swój głos po latach milczenia. Policja jest w drodze, powiedział spokojnie, kiwając głową w stronę baristy, który po cichu zadzwonił. Sugeruję, żebyś wyszedł, zanim przyjadą. Derek rozejrzał się po kawiarni i zobaczył, że wszystkie twarze zwrócone są w jego stronę z dezaprobatą i obrzydzeniem. Po raz pierwszy to on czuł się odsłonięty i bezsilny. Czy kiedykolwiek znalazłeś odwagę, aby powiedzieć prawdę, kiedy miało to największe znaczenie? Daj nam znać w komentarzach. Twoja historia może zainspirować kogoś, kto potrzebuje jej dzisiaj usłyszeć. Derek rzucił się w kierunku drzwi, ale po raz ostatni się odwrócił. To nie koniec, Grace. To nigdy się nie skończy. Drzwi kawiarni zatrzasnęły się za Derekiem, ale napięcie w powietrzu pozostało. Grace nadal siedziała na kolanach Jamesa, cała drżąc, teraz gdy bezpośrednie zagrożenie minęło. Nagle uświadomiła sobie, gdzie się znajduje i co zrobiła. Ogarnęło ją uczucie wstydu. Tak mi przykro, szepnęła, zaczynając się odsuwać. Nie powinnam była tego robić. Hej, powiedział łagodnie James, kładąc dłoń na jej plecach. Nie masz za co przepraszać, byłaś wspaniała. W ciągu kilku minut przybyło dwóch policjantów, a ich obecność natychmiast uspokoiła atmosferę. Grace usiadła na krześle obok Jamesa, składając zeznania, a jej głos stawał się coraz silniejszy z każdym szczegółem. Pokazała im zakaz zbliżania się, który złożyła kilka miesięcy temu. Dokumentację naruszeń Dereka, zdjęcia siniaków, których wcześniej wstydziła się pokazać komukolwiek.
Szukaliśmy go, powiedział funkcjonariusz Martinez z ponurą miną. Trzy inne kobiety złożyły przeciwko niemu wnioski. Twoje zeznania mogą pomóc w skazaniu go na długą karę więzienia. Gdy policja zakończyła spisywanie raportu i wyruszyła na poszukiwanie Dereka, kawiarnia powoli wracała do normy. Ale Grace nie czuła się normalnie. Po raz pierwszy od lat poczuła się silna, chroniona i, co najbardziej zaskakujące, pełna nadziei. Dziękuję, powiedziała do Jamesa, a jej oczy zabłysły łzami. Nie musiałeś tego robić. Nawet mnie nie znasz. Wiem wystarczająco dużo, odpowiedział James ciepłym głosem. Wiem, że jesteś odważna, nawet jeśli nie czujesz się tak. Wiem, że robisz najlepszą kawę w mieście i zasługujesz na to, by czuć się bezpiecznie. Grace roześmiała się, co prawie zapomniała, jak się robi. Kawa tutaj jest naprawdę okropna. Od miesięcy próbuję przekonać mojego szefa, żeby znalazł lepszego dostawcę. Może powinnaś otworzyć własną kawiarnię, zasugerował James, a coś w jego tonie sprawiło, że spojrzała na niego uważniej. Znam się trochę na zakładaniu firm i mam przeczucie, że świetnie poradziłabyś sobie z prowadzeniem własnej. Nigdy nie przyszło jej to do głowy. Derek zawsze mówił jej, że jest zbyt głupia, żeby zajmować się czymś takim. Ale siedząc tu teraz i patrząc na siebie oczami Jamesa, poczuła iskrę czegoś, co uważała za utracone na zawsze. Ambicje. Nie mogłabym tego zrobić, zaczęła. Dlaczego nie? Zapytał po prostu James. Co cię teraz powstrzymuje? Jeśli podobała ci się ta historia o odwadze i nowych początkach, zasubskrybuj nasz kanał, aby uzyskać więcej wzruszających opowieści, które przypominają nam, że miłość i nadzieja mogą zwyciężyć strach. Sześć miesięcy później Grace stała za ladą swojej małej kawiarni Fresh Starts Cafe, obserwując poranny ruch z satysfakcją, o której nigdy nie śniła. Ściany były pomalowane na ciepły, żółty kolor, który przypominał jej słońce, a na ścianach wisiały prace lokalnych artystów. Jednak jej ulubionym miejscem był stolik w rogu, przy którym każdego ranka siedział pewien biznesmen, czytając gazetę i zamawiając kawę bez mleka z odrobiną śmietanki. Derek odbywał osiemnaście miesięcy więzienia po tym, jak trzy kolejne kobiety zgłosiły swoje historie. Zakaz zbliżania się był teraz stały, a Grace po raz pierwszy od lat spała spokojnie.
Jednak oprócz ochrony prawnej znalazła coś znacznie cenniejszego. Odnalazła siebie. James dotrzymał słowa, że pomoże jej rozpocząć działalność, zapewniając nie tylko wsparcie finansowe, ale także prawdziwe wskazówki i wsparcie. Ich związek rozwijał się powoli, ostrożnie, oparty na zaufaniu i szacunku, a nie na strachu i kontroli. Nigdy nie naciskał, nie wymagał, nie sprawiał, że czuła się mniej niż całkowicie wolna w wyborze własnej drogi. To co zwykle? Zapytała Grace, gdy James podszedł do lady, choć oboje wiedzieli, że to już bardziej rytuał niż pytanie. Właściwie, powiedział James, mrugając figlarnie. Myślałem o spróbowaniu dzisiaj czegoś nowego. Co polecasz? Grace uśmiechnęła się, rozumiejąc głębsze znaczenie jego słów. Oboje próbowali ostatnio nowych rzeczy. Grace zapisała się na zajęcia z biznesu w lokalnej szkole wyższej, a James zaczął pracować jako wolontariusz w schronisku dla ofiar przemocy domowej. Nauczyli się, że uzdrowienie nie następuje tylko dzięki wielkim gestom, ale także dzięki małym, codziennym wyborom, które pozwalają budować coś lepszego. Mam nową mieszankę, powiedziała Grace, sięgając po inny pojemnik. Nazywa się Drugie Szanse. Ma łagodny smak z nutką słodyczy i jest mocniejsza, niż można by się spodziewać. Idealnie, powiedział James, obserwując, jak przygotowuje filiżankę z taką samą starannością, z jaką podchodziła do wszystkiego w swoim nowym życiu. To brzmi dokładnie tak, jak tego potrzebuję. Kiedy podała mu parującą filiżankę, ich palce na chwilę się zetknęły, a Grace poczuła to znajome ciepło, które nie miało nic wspólnego z kawą. Nauczyła się, że prawdziwa miłość nie wymaga i nie kontroluje. Po prostu stoi obok ciebie, stabilna i silna, oferując wsparcie, kiedy tego potrzebujesz i przestrzeń, kiedy tego nie potrzebujesz. Poranne słońce wpadało przez okna kawiarni, rzucając wszystko w złote światło. Grace rozejrzała się po swoim małym królestwie. Klienci rozmawiali przy śniadaniu, pracownicy śmiali się podczas pracy. James usiadł przy stoliku w rogu z nową mieszanką kawy i poczuł głęboki spokój. Czasami najodważniejszą rzeczą, jaką można zrobić, jest zaufanie komuś na tyle, by pozwolić mu sobie pomóc. Czasami zbawienie przychodzi w postaci nieznajomego, który szepcze: będę cię chronił, i naprawdę ma to na myśli. A czasami to, co zaczyna się jako ucieczka, staje się początkiem życia, które zawsze było ci pisane.
Jeśli podobała Ci się ta opowieść o odwadze, miłości i nowych początkach, nie zapomnij polubić tego filmu, podzielić się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej i zasubskrybować kanał, aby otrzymywać więcej wzruszających historii, które przypominają nam, że nadzieja jest zawsze możliwa. Dziękujemy za towarzyszenie Grace i Jamesowi w ich podróży. Obyś znalazł swój własny nowy początek, kiedy będziesz go najbardziej potrzebować.